Spójrzcie, jaka miniaturka łączki. I tutaj druga. Jestem w trakcie spacerku z moją podopieczną. A tutaj spójrzcie, jaki kocurek po drodze. Ciciulek! Nicht Angst. O, już ma swoje lata, biedny. Sierść mu płowieje. No, traci sierść. Śliczno. No, zastanawiałam się, co wam dzisiaj opowiem. E, opowiem wam to, jak to w tym y, markecie y, Pennym, bo tam robię zakupy, bo jest najbliżej, bliziutko. Y, były takie dwie sytuacje. Y, więc tak, y, te sytuacje były y, z ekspedientkami, y, takie no y, nie halo, jak to się mówi. Y, I opiszę jedną sytuację, a potem drugą. Idąc spa- spacerkiem z moją podopieczną, opowiem wam. Któregoś dnia jestem z moją podopieczną w sklepie. Zabrałam ją ze sobą, żeby tam sobie znowu na te produkty popatrzyła, na te półki, na ludzi przede wszystkim. No i też oczywiście była zadowolona. Ale jaka sytuacja? Dwie pracownice pchają taki wózek z towarem, nie? Na tym wózku skrzynki, palety z towarem, z produktami. I wjeżdżają, zaczynają wjeżdżać w alejkę, z której wychodziłam z moją podopieczną. I wyobraźcie sobie, one do nas, i tam jeszcze dwie panie były za nami, i one do nas wszystkich, że my mamy się cofnąć, bo one chcą wjechać z tym wózkiem. A z mojej strony od razu reakcja, jak one bezczelnie do nas, że my mamy się wzdłuż tej alejki cofnąć, żeby one wjechały tym wózkiem, to ja do nich mówię, was? Że co? A one powtarzają to, ale nie w sposób grzeczny, że y, czy mogłyby panie y, no, udostępnić nam drogę z tym wózkiem czy coś, tylko nie, to na zasadzie raus, raus. A ja nie lubię chamstwa, nie lubię, jak ktoś kogoś nie szanuje, a przede wszystkim y, jak jest no bezczelny. Więc ja mówię do nich, nie, nie, nie. Wy zaczekacie tutaj, aż my przejdziemy. I tak się spojrzałam na te dwie panie. To były Niemki, aż się stuliły i one po prostu obserwowały sytuację, bo już wiedziały, że ja się odezwałam.
I spojrzałam na nie, a one tak na mnie tak spojrzały wystraszonymi oczami. I ja mówię do nich, że wy najpierw zaczekacie, puścicie nas i wtedy możecie sobie iść. No, chciał, chcielibyście widzieć ich miny, że ja do nich po prostu z góry w ten sposób, nie? No ale to był niestety z mojej strony odwet. I tam jedna do drugiej coś tam mruknęła, fuknęła i one stoją i one się tak patrzą na mnie. A ja sobie powoli przeszłam, tam te panie też zaraz za nami pomknęły. No i pierwsza taka sytuacja właśnie była taka, że dałam sobie na luz. Po prostu powiedziałam im, że najpierw my, a potem one. No i myślałam, że ten incydencik będzie pierwszy i ostatni raz. A tutaj niestety nie. Zdarzyła się po drugi raz nieco inna sytuacja. Hmm, aczkolwiek też podobna. No i jestem po raz kolejny z moją podopieczną. Akurat, no właśnie akurat z nią byłam, bo teraz staram się wychodzić już sama. To, co mam do załatwienia, to załatwię raz, dwa, trzy. I, i tak, robię zakupy, wrzucam do koszyka to, to, tamto, sramto. Yy, I jeszcze biały twarożek chciałam kupić, ale patrzę, na półce nie ma. Yy, był tylko z ziołami. Ja lubię ten naturalny, jest bardzo smaczny, bo ja nakładam troszkę marmalady, yy, marmalady, <laughs> marmolady, powiem po polsku. No i patrzę, stoi wózek, paleta stoi i na tej palecie różne kartony, te paletki takie z jogurtami, z mlekiem, no takie różne pierdoły, wiecie o co chodzi. Nabiał, chodzi głównie o nabiał. I zaglądam w tą paletę, no i widzę, że te serki są tam na tej palecie. I podchodzę do tej ekspedientki grzecznie i mówię, że chciałabym kupić ten twarożek biały, i który jest na palecie. No i po prostu, czy ona mogłaby mi go podać? No wiecie, nie chciałam sama wziąć. Jak ona już to obsługuje, tą paletę, no to niech też mnie obsłuży, tak? <laughs> A ona mówi do mnie, słuchajcie.
Że my mamy zaczekać, aż ona wszystko wyłoży i aż ona dojdzie do tego, żeby nam ten twarożek podać. A ja mówię do niej, ale on jest w zasięgu ręki i, i ja nie mam czasu czekać, nie? A ona mówi, no to trudno. <laughs> I wyobraźcie sobie, podeszłam, sięgnęłam ten twarożek i idę do kasy. I tam rozegrała się akcja. I mówię do tej kasjerki, ona miała taki y, mikrofon z głośniczkiem. Y, mówię do tej kasjerki, że zaistniała taka sytuacja, że ta jej koleżanka, pracownica y, tego sklepu, y, po prostu powiedziała, że mam zaczekać na produkt, który dodatkowo chcę zakupić. Oczywiście za nami do kasy stanęło, jedna pani stanęła, jeden pan za tą panią i za tym panem, nie wiem, jakieś małżeństwo, przypuszczam, nie? <laughs> No i uwaga, baczność. Wszyscy na baczność stoją, przyglądają się i przysłuchują, co ja mam do powiedzenia. I mówię do tej kasjerki, że ten twarożek to wzięłam sobie sama z palety, żeby nie było, że tam brakuje czegoś. Ale taka sytuacja, że ja chciałam go zakupić, on był po prostu w zasięgu ręki, bardzo łatwy do wzięcia, a ta pani, pani koleżanka powiedziała, że my mamy zaczekać na ten twarożek. Ja mówię do niej tak, ja nie mam czasu, żeby czekać dwadzieścia, co najmniej dwadzieścia minut, pół godziny, aż y, pani zdejmie cały towar z tej palety i że ona mi dopiero go poda. Ja mówię, to jest po prostu y, bardzo niegrzeczne y, ze strony pani koleżanki i tak się nie traktuje konsumentów, klientów, nie? A ta kasjerka, słuchajcie, wyłupiła na mnie oczy. Ludzie, którzy stali do tej kasy, to też normalnie zaniemówili, nie? Y, ale to chwila, chwila. I ta kasjerka y, mówi, czy ona ma zawołać kierownika, y, żebym ja wyjaśniła sprawę. <laughs> Ja mówię do niej, ja nie mam czasu czekać na kierownika, proszę przekazać. Proszę przekazać, co ja pani teraz powiedziałam. I mówię do niej, to już jest po raz drugi podobna sytuacja, jaką tutaj właśnie spotykam u was w tym markecie. Ja mówię, wydaje mi się, że owszem, y, ja rozumiem, że wy pracujecie, ale na to musicie sobie jakoś zorganizować czas, a ja jestem klientem i ja chcę szybko załatwić swoją sprawę, kupić i wychodzę robić swoje dalsze rzeczy. I wychodzę ze sklepu.
Ja nie mam czasu czekać dwadzieścia minut czy pół godziny na to, aż ekspedientka wyjmie towar, wyłoży na półki. To jest jej czas tutaj w pracy, a mój czas jest moim czasem. I wyobraźcie sobie, ona w ogóle, jaka ona się zeźliła. Ona aż taka czerwona się zrobiła ze złości, nie ze wstydu, ze złości, że ktoś zwraca jej uwagę na coś, co się dzieje tutaj u niej w pracy. I wyobraźcie sobie, że ta pani, która stała za mną zaraz, ona się wtrąca do mnie i mówi tak, że, że, że tutaj, y, tutaj te pracownice no pracują, że one muszą wyłożyć towar i tak dalej. A ja mówię do niej, czy pani słyszała w ogóle, co ja mówię? Ja mówię po prostu, proszę się nie wtrącać, ja rozmawiam nie z panią, tylko tutaj z panią kasjerką. I słuchajcie, zapakowałam swój towar i wyszłyśmy ze sklepu. Także słuchajcie, ja po prostu nienawidzę, jeżeli są takie sytuacje, yy, gdzie ja grzecznie po prostu do kogoś mówię, a k-, widzę jakąś, yy, ignorancję z czyjejś strony, no po prostu mnie to rozwala, nie? I wtedy wkraczam do akcji. Ja jestem bardzo grzeczną osobą, y, ja i uśmiechnę się, i bardzo uprzejmie zwracam się do ludzi, no ale kurde, no niech każdy wie i niech myśli, y, jak należy się w danej sytuacji zachować, tak? No. A tym bardziej, a to w ogóle nie ma znaczenia, czy ja jestem z osobą starszą, czy ja bym była sama. Nie ma to w ogóle najmniejszego znaczenia. Ona jest w pracy, ona wykonuje swoją pracę, jej czas leci, a ja w tym momencie ten czas bym musiała tracić, czekając na ten <laughs> na ten upragniony mój produkt. O. No i wyobraźcie sobie, y, weszłam sobie na mapkę, y, i zobaczyłam, bo są, y, tutaj chyba dwa, dwa peny albo nawet i trzy. I oczywiście na daną ulicę i tam były opinie na temat, y, tego sklepu. I tak czytam, czytam. Y, nawet Polacy się wypowiadali na ten temat, że no nie, Niemcy, o właśnie, powiem wam tak, Niemcy Zachwalali, że miła obsługa, że zawsze jest wszystko na półkach, to co oni chcą zakupić, że bułeczki są o połowę tańsze i chleb, całe pieczywo, nie? W każdą sobotę, no po prostu same superlatywy. A widziałam cztery komentarze, gdzie Polacy wypowiadali się no już bardziej negatywnie, więc ja tam taki trzasnęłam komentarz, moją opinię, że chyba opisałam wszystko i niech sobie ci, którzy tam wchodzą, niech sobie poczytają. No. Yy, sytuacja, która się faktycznie wydarzyła, oczywiście wpisałam to datami. No i co? I chyba zakończyłam sprawę. Nie lubię po prostu, jak ktoś kogoś ignoruje i lekceważy, czy próbuje lekceważyć, ale nie, nie, nie. No po prostu czasami trafia kosa na kamień, nie? No i te dwie sytuacje chciałam Wam właśnie opisać i ten filmik puszczam. Dzięki serdeczne za Wasze komentarze. No wiadomo, chciałabym, żeby ich było więcej i wiadomo, że chciałabym, żeby było Was więcej, bo yy, byśmy sobie jakoś tak pisząc podyskutowali o takich różnych sytuacjach i byłoby fajniej. Yy, ale i tak, i tak jest dobrze. Ja się cieszę ze wszystkiego. No, za wszystko powinien człowiek być wdzięczny. Za pogodę, za ludzi, yy, którzy daną osobę otaczają, oczywiście te pozytywne osoby, za wszystko. Powinniśmy być wdzięczni za każdą małą rzecz, którą dostajemy, yy, nawet za to, że budzimy się każdego ranka. No i witamy nowy dzień. Buziaki.